No jest życie, jesteś raz na tym świecie Sprawdź jedyną, osiem grupy, którą prawda niesie Pamiętaj dobre chwile i wyrzucę momenty Cały czas przed siebie Omijając zakręty Tylko ty i te kilka lat, który jest przed tobą Twardo stoisz na nogach, wchodzi z uniesioną głową Przegrywasz wiele razy, wiesz tak to ustawione Po to się urodziłem, żeby stać tu z mikrofonem tam każdą szansę, aby spełnić swe marzenia Mało czasu pozostało, wszystko tak szybko się zmienia Nie oglądaj się za siebie, to co było przeminęło Jeszcze wiele przed tobą, jeszcze nic się nie zaczęło Jeszcze wiele lat przed nami, zobaczymy jak to będzie Przecież życia nie spędzę, cały czas na kolendzie Wiele rzeczy spróbowałem, jeszcze więcej chcę spróbować walczyć z życia problemami, głowy ja nie będę chować Jestem jednym z tych chłopaków, którzy mają swe zasady Postaw na nas, a nie przegrasz, zamykamy już zakłady Czasem są takie dni, że już widzisz własną zgubę Dzień za dniem ci pogrąża i wystawia cię na próbę do góry podnieś ręce i powiedz kto jest lepszy Przeżyj życie swe dobrze, bo tak łatwo wszystko w pieprzy Szukaj swego życia celu i miej przyjaciół wielu Oni zawsze ci pomogą jechać właściwą drogą Raz tylko na tym świecie jesteś, więc przeżyj życie swoje jak tylko Że Ty. chcesz iść do przodu i nie oglądaj się za siebie, bo nie patrząc za siebie Raz tylko na tym świecie jesteś Więc przeżyj życie swoje jak tylko że Chcesz iść do przodu I nie świecie. oglądaj się za siebie, bo nie patrząc za siebie Dalej dojedziesz, teraz widzisz, żeby sensujesz czekanie, wciąż mówienie Co ma się stać, to się stanie swoich łez Po raz kolejny wylewanie tak uparcie Wciąż na nowo próbowanie To wszystko teraz kończy się To wszystko teraz Przestaje męczyć mnie Bo wiem, że w końcu trafię w takie miejsce W miejscu Będę zupełnie sam i padnie pytanie, jakie wspomnienie mam. Nie chcę wtedy ściemniać, wymyślać, kombinować, nie chcę wtedy. Ubierać piękne słowa, chcę wykrzyżyć prawdę, nic po tak że chciałem tylko żyć, a nie, a nie wegetować, a nie wegetować, a nie wegetować. Było tyle momentów, w których czułem się szczęśliwy, w tym miejscu jak niebie, szary człowiek poczciwy. I prosiłem na kolanach, niech to nie kończy się, ale było inaczej i znów rozczarowało mnie. Teraz wracam do Odradzam się na nowo, czekam to przyniesie życie Walcząc z uniesioną głową, dostałem szansę I nie mogę jej zmarnować, ciągle szukać sensu życia Karty losu znów tastować, myśleć o tym Czy wszystko uda się, czy wyjdę na prostą Czy pogrążą mnie, nie chcę bać się ciszy Którą wokół siebie mam, nie chcę bać się myśli Wśród których jestem sam, nie chcę wciąż marnować czasu Na marzenia niespełnione, chcę zachłysnąć się życiem Moja pięć na mikrofonie Raz tylko na tym świecie jesteś, więc przeżyj życie swoje jak tylko że chcesz iść do przodu tylko, i nie, nie oglądaj się, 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 się za siebie, bo nie patrząc za siebie dalej dojedziesz Raz tylko na tym świecie jesteś, więc przeżyj życie swoje jak tylko chcesz iść do przodu i nie oglądaj się za siebie, bo nie patrząc za siebie dalej dojedziesz Raz tylko na tym Yeah.